W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa o łaskę wytrwałości w dobrym postanowieniu po spowiedzi. O Panie, znane Ci są pokusy i niebezpieczeństwa, na jakie narażony jestem. Znane Ci są również złe skłonności moje, które mnie do grzechu na nowo doprowadzić mogą. Błagam Cię pokornie, wzmocnij mnie łaską swoją, abym swoje dobre postanowienia na tej świętej spowiedzi uczynione wypełnił i był odtąd wiernym sługą Twoim. We wszystkich pokusach i niebezpieczeństwach przybywaj mi z pomocą. Najświętsza Maryjo Panno, za Twoją przyczyną nawróciło się bardzo wielu grzeszników. Módl się również za mną, grzesznikiem. O święci pańscy w niebie, Ty, święty aniele mój stróżu, i Ty, święty mój patronie, módlcie się za mną, ażebym od tej chwili już nigdy dobrowolnie i ze świadomością nie obraził Boga, ale abym Go kochał całe życie i w miłości Jego umierał. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.